Piotr, witam Cię w Częstochowie. Cieszę się, że możemy pierwszy raz ze sobą rozmawiać. I chciałbym zacząć trochę nietypowo, bo jesteś na tyle znanym zawodnikiem i utytułowanym, że kibice Włókniarza znają Ciebie, nie muszę Cię przedstawiać. Ale może powiedziałbyś coś o sobie tym wszystkim, którzy być może dopiero będą oglądać nasz materiał pierwszy raz albo dopiero zaczynają przygodę z Włókniarzem. Zaskoczyłem Cię.
Troszkę tak. Cześć wszystkim. To na początku. Pochodzę z Leszna. Tam się wychowałem. Jeździłem w Unii Leszno 12 lat. I tak od kilku lat troszkę się pozmieniało. Byłem we Wrocławiu, w Zielonej Górze, teraz oczywiście w Częstochowie. Bardzo się cieszę, jakby, że tutaj trafiłem i mamy ciekawą drużynę, będziemy na pewno walczyć w tym sezonie mocno. Z tego też ja jestem znany, że na to, że nie odpuszczam do samego końca, także mam nadzieję, że dostarczę Wam dużo emocji, tych dobrych i no i do zobaczenia.
Teraz łatwiejsze pytanie, bo będę chciał zapytać o tor, czyli bardziej standardowo. Zdałeś tu licencję, zawsze fajnie jeździłeś w barwach innych klubów. Czy nasza nawierzchnia, nasz tor miało znaczenie przy wyborze klubu, czy sytuacja rynkowa była na tyle dynamiczna, że ten temat szedł na dalszy plan?
Na pewno sytuacja była dynamiczna. Częstochowski tor jest bardzo fajnym torem i lubię tutaj jeździć. Na pewno nie należy on do trudnych technicznie, jest to duży tor i szybki, ale trzeba mieć dobrze dopasowany sprzęt, przede wszystkim szybki. Mi różnie dotychczas tutaj szło, natomiast myślę, że więcej jest tych dobrych występów jak złych.
Powiedz proszę, sam wspomniałeś o tych zmianach barw klubowych, to też na to zwracają uwagę eksperci, ale oni jednocześnie też przyznają, że masz ogromny talent. Czy można w takim razie życzyć Tobie, czy ja mogę Tobie życzyć, żebyś zakotwiczył u nas, być może trochę zaznał więcej spokoju i jeszcze podkręcił trochę tempo i wzniósł się na te wyżyny umiejętności, które zresztą prezentowałeś w przeszłości.
Myślę, że tak, że tego można mi życzyć i też chciałbym już na pewno skończyć z tak częstą zmianą klubów. No ale jakby historia pisze się sama i tutaj koncentruję się mocno właśnie, żeby W tej drużynie się tutaj wspiąć na wyżyny i zrobić dobry wynik, no co na pewno pomoże mi w uzyskaniu kontraktu, no bo wiadomo, że jak będę jeździł słabo, no to ciężej jest o kontrakt w Ekstralidze i w ogóle w drużynie, która ma cele. Także tak, tego można mi życzyć.
I na tym kończymy, tym akcentem optymistycznym. Bardzo było miło było Cię poznać i życzę Ci udanego wieczoru dzisiaj.
Dziękuję bardzo.